Witajcie kochani w kolejnym odcinku na moim kanale. Witam się z wami ZdrapkoMisia dzisiaj. Oj, taka powtóreczka szczęśliwych linii, słuchajcie. Na premierce ta pomarańczowa wersja nie była za szczęśliwa. Dzisiaj chciałam dostać w ogóle białą i niebieską, ale niestety białej u mnie nie ma. Też byłam gdzieś tam na wyjeździe i chciałam zobaczyć białej. Była pomarańczowa, już nie brałam. Pomarańczową mam 64, 65 i nie jest to z tego miejsca premierowego, to nie jest z premierowej paczki, z innej. A 59, 60 w kolorze niebieskim są zdrapki z tej kolektury nieopodal mojego domu. Kochani, zaczynamy chyba z tymi pomarańczowymi. Zrobię najpierw dwie pomarańczowe, potem dwie niebieskie. I co ciekawe, czy po prostu te cztery zdrapki, czyli wkład 12 zł, czasami mniej znaczy więcej. Czy to będzie mniej znaczy więcej? Zobaczymy. 64 numerek. Lecimy. I mam po kolei 64, 65. Ale czasami to naprawdę nic nie oznacza. Sakwa Biedrona. Sakiewka jest tu dopiero na dole. Biedronka została niezobaczona przeze mnie. Mamy słonika i tęczę. I zobaczcie, w jednej linii słonik i słonik, księżyc i arbuzik. Arbuzik, arbuzik. No i księżyc. Kolejne. Słoneczko i pomarańcze. Pomarańcza jest takim symbolem, którego ja ciężko mi jakoś poznać. Dobra, dalej, bo nie ma więcej. Gwiazdeczka i podkowa. Podkóweczka. Oj, sakiewka tu jeszcze. A gwiazdeczki nie widzę. Serdusio, to jest dla Was, kochani. Ale czy Lotto je dla Was dało? Chyba nie. A wiśni? A wiśni też nie dało. Jabłuszko i złoto. Jabłuszko, jabłko, jabłko. No złoto też nie dało. Bardzo strollowało. Pik, treflik. Pik, trefl.
I trefl. No i co teraz na dole? Śliweczka i kostki. Kości. Śliwka. Śliwka. No i tu jeszcze są kostki. Diamencik i krabik. Diamencik, krabik. Tylko tyle, dwa ostatnie symbole. Cytrynka i truskawka. Truskaweczka. Truskaweczka, cytrynki nie ma. Niestety pustaczek. DSI. Druga zdrapka numer 65. Zaczynamy. Pomarańczka i sakiewka. Pomarańczka. Pomarańczka, sakiewki nie widać. Garnek i słonik. Słonik jest i gary też są, ale tylko jednorazowo. Księżyc i cytryna. Nie widzę ani księżyca, ani cytrynki. Klucz i gruszka. Gruszka z kluczykiem to już u góry. Kluczyk. No i koniec tego dobrego. Dzwonek i korona. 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 I to chyba na tyle, bo dzwonka nie widzę. Biedroneczka, kropeczka i wisienki. Wisienki mam tu. Biedronka, biedroneczka i wisienki. Kolejne winogronko i kwiatuszek. No i patrzymy, kochani, kwiatuszek, kwiatuszek. No a winogronka nie widzę. A, nie widzę. Jest. Oczywiście, że jest. Truskawka i złotko. Patrzymy sobie za złotkami. I truskawkę zobaczyłam przy złotku. Pik i ananas. Ananasik. O, tu nawet z pikiem w jednej linii.
No i pik. Cztery ostatnie. Jabłuszko i gwiazdeczka. Jabłuszko i gwiazdeczka i jabłuszko. No na razie nie odkryło się. Trefl i tęcza. Nie widzę ani jednego, ani drugiego. Pustak. Tak. W, WQN. Czyli pomarańczowa wersja nadal mnie nie lubi. Zobaczymy, co z wersją niebieską, numer 60. Księżyc i kwiat. Kwiat. Księżyc. Księżyc. Serduszko. Dla Was, kochani, oczywiście. I sakiewa. Serducho. Serducho. Lecimy dalej, słoń. I truskawka. O ile truskawek. No ale to ilość się skończyła. Klucz i ananas. Kochany asystencie, wstajemy. Nagrywam to w sobotę. Nie wiem, w jaki dzień dostaniecie. Nagrywam w sobotę. I idziemy na działkę. Korona i wiśnie. Wiecie, ja sobotami mam najwięcej czasu. Gruszka i diament. Gruszka. Gruszka i diament. Tęcza i trefl. A i pojechałam teraz, że chyba nie widzieliście. Tęcza, trefl i tyle. Biedronka i pomarańcza. Biedronka, pomarańcza, pomarańcza, pomarańcza. 6 symboli do końca. Cytrynka i jabłuszko.
Jabłuszko. No i cytrynka. Ale nic to nie dało. Winogron. No i krab. Winogrono i krabik jest w jednej linii. I krabik jest na dole. I jeszcze cytrynka. Ostatnie symbole podkowa i kości. Podkowa. No a kości, to jeszcze jest podkowa. Kości nie widać. To niestety jest, kochani, pustak. SWA, czyli szczęśliwe linie dla mnie są nieszczęśliwe. No cóż, tam nie mam co się denerwować. Taki jest lotto gruszka arbuz. Zdrapka z numer 59. Może mi coś da. Gruszki na razie sobie drapię. Arbuziki nie widać. Kostki i krabik. Nie widzę ani kości, ani krabika. Cytrynka i słoneczko. Słoneczko jest i cytrynka jest. No i tylko tyle. Ananas i pik. Pik i ananas. Gary i podkówka. Podkóweczka, gary. Podkóweczka, gary. Szkoda, że tak linii nie ma. I gary. Pomarańczka i serduszko. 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 A pomarańczki nie widzę. Lecimy dalej. Biedroneczka i diamencik. Biedroneczka, biedroneczka, biedroneczka. Diamenciku nie ma. Gwiazdeczka i korona. Gwiazdeczka, gwiazda i korona. Gwiazda. I to na tyle. No i tu mamy sakiewkę i jabłuszko.
Jabłuszko. Jabłuszko i sakiewkę. No i tyle. Kluczyk i banan. No i oddał kluczyk. A banana nie widzę. Dwa ostatnie symbole, kochani. Wiśnie i kwiat. I chyba te szczęśliwe linie są dla mnie nieszczęśliwe i nie będę ich kupowała. Kwiat, kwiat, wiśnie i kwiat. Więc kochani, A, Q, N, czyli z 12 zł nie wpadło kompletnie nic, czyli te moje szczęśliwe linie są dla mnie nieszczęśliwe, kochani. Zostawcie łapeczki, subiki, miłe komentarze, coś na pocieszenie. Ja już się z Wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!